Dobra, ale proszę o szybkie wybory, szybkie wybory, szybkie wybory.
Ej, powinniśmy zrobić taką partię, że wszyscy klikają górny przycisk, niezależnie co to jest. To niszczy całą ideę drafta.
Na pewno.
Mam déjà vu.
Na pewno, na pewno coś pokaże.
On to ustalił.
Czy kolejność ról na drafcie jest taka sama jak w lobby w górnym lewej, że na przykład na górze to co jest to...
Nie, nie, nie.
Nie?
O, Patmas.
Nie, bo i tak to jest losowane zawsze.
<laughs> Taki mały. Obliczalny chilling. Zostawiam Patmaza, żeby móc na niego winę zrzucić później. Bo mnie cały czas coś widział, nie? Kucu się skanuje. O, jeszcze... O, jestem jailed.
Witam serdecznie.
O, zabili dziecko.
Oj.
Ale na Witalce zobaczyłem trzy
Dobrze.
Matku, jak to zabrzmiało groźnie na początku.
osoby
A gdzie było dziecko? Bo nawet nie widziałem, może ktoś zadeptał, bo nie widział akurat pod nogami się.
Czekajcie, obliczalnego widziałem.
Pod kołami Troja, co?
Obliczalnego widziałem w labie, ale reszty nie widziałem w labie. Legiona i Tajemniczego.
Kim jestem?
W labie. I na pewno wchodził do laba Nexe, Mangetsu,
I Bloody.
Bloody, Graf na początku był, a potem się wycofał.
Ja nie byłem w labie. Nie, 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 nie byłem kompletny, to musiał być Morf, ja pobiegłem prosto do elektryka.
A mijałeś kogoś?
Obliczalny możliwe, że był na rakietce.
Mijałem diabła w elektryku, jak cofnął się czas i pod koniec rundy się widziałem z Patmazem na przycisk, bo też
Tak, to prawda.
Tak.
dobiegałem do przyciska, ale nie zdążyłem.
Rozumiem, no i skoro cię nie zawalił.
A kto zrobił w ogóle te światła? Bo tam było... Dziwna była ta runda.
Jak tylko się cofnął czas, to ja odbiegłem, wiesz?
Od razu.
A podniósł kogoś Time Lord w ogóle?
Weź by się
Kogoś chyba podniósł, bo ja tam widziałem przycisk report na chwilkę, ale zanim miałem reakcję, żeby go nacisnąć, to już Time Lord cofnął i wskrzesił tą osobę, ale nie wiem kogo.
Właśnie ja szczerze myślałem, że Ciebie ktoś i dlatego już nawet
Nie, mnie nie zabiło właśnie, więc nie wiem, co się stało.
Czyli to Troy
Bo myślałem, że polecisz po ten. Nie, Troy był z tyłu, Troy był za nami.
Nie, ja leciłem na przycisk, żeby zgłosić, że kogoś chyba zabiło, więc może chciałby się ktoś wypowiedzieć.
Wydaje mi się, że Legion zabił, ale Legion nie żyje, więc możliwe, że...
Okej.
To może
Tak mi się wydaje, ale ktoś go musiał odpierdolić.
O, jest amnezjak. Mogę zrobić remember. Czemu on jest w takim razie martwy? Nie rozumiem. To prawda, schodzą, ale nie schodzi moja nienawiść do grania w tą niesprawiedliwą, bo ja nie wierzę, że będę miał szansę na zwycięstwo, nie? O, jeszcze walnął w ostatniej sekundzie.
Witam serdecznie. Dwa ciała są w elektryku na światłach.
Dużo ciał.
Jak myślicie, czy jest znowu Juggernaucik jest?
Wydaje mi się, że może być Juggernaucik, no.
Może być, albo Warlock po prostu, ale nie wiem, czy tak. Albo Bomber.
Ej, to była w specimenie był kill, jak...
Bomber.
Nie byłem ja, nie mogło tam
Jailorze, jak coś, to Graf był ze mną praktycznie całą rundę, byliśmy razem.
Jest szansa, że na killerów ogólnie w lobby.
Graf jest czysty z tego.
Ej, a może to Graf właśnie zabił wtedy Legiona? I Legiona wskrzesiło i później raz?
Bo kogoś wskrzesił Time Lord. Wydaje mi się, że Graf mógł go... Bo tylko Graf tam był wtedy.
Nie, tam wtedy
I może być Juggernautem.
Ale nie, Graf teraz był całą rundę ze mną, a cztery ciała padły.
Podoba mi się, że eybi w ogóle nic nie mówi.
A Patmas go
Bo eybi jest zajęty rozmawianiem z więźniem,
No właśnie, daj mi poczytać, co mi pisze Graf.
Nic Właśnie.
O, to ciekawe.
Ostatni frag, jak kuca miałem przed dispersem.
Oj.
O jesa, no on był killerem.
Oj, co?
Ojeju.
O, kolega Grafa go.
A, poszły, Teraz to jest winny.
No nie wiem.
Ej, dlatego mnie Executionera ściągnęło z Patmaza, bo go Graf zaraził ten.
Ja wiem.
Ej, to ciekawe info jest w ogóle bardzo.
Ja tyle widziałem.
Nagetsu, czy ty zabijasz?
Na przyszłość będę, trzeba to zapisać, że to tak działa mechanicznie.
No, zabójca pewnie. Wbij nóż po prostu w plecy kogoś.
Bang.
Nie mogłem nikogo znaleźć, nie?
Ej, my zrobiliśmy dubla z Patmazem na elektryku.
No.
Proszę nie zamulać, tylko wybierać rolę.
Gdzie się
A ja do ciebie jednak zacząłem pisać jakieś losowe słowa po prostu.
Dopaminka, dopaminka.
<laughs> Jako ten Jailor.
Ja w ogóle kłamałem ja na tym Jailorze, ciekawostka. Byłem... W ogóle ciekawostka jest taka, że byłem executionerem. Miałem na Patmaza egzę i Patmaz dostał wampira od kogoś i ja potem dostałem amnezjaka.
No,
No i to ciekawa, ciekawa mechanika w ogóle, no.
No tak, tak.
Nie wiedziałem, że tak działa.
Że zmienia się w wampira właśnie i możesz to zgłosić.
Właśnie się zastanawiałem się kiedyś ktoś mi na to pytanie ten szukał odpowiedzi.
No to widzisz, idealnie.
Na przykład ktoś też ostatnio był medykiem, moim też wampira się zamienił i starcze straciłem.
Tajemniczy, weź na mojego streama i zobacz powtórkę z tego, co się dzieje na tym draft modzie pierdolonym, a potem napraw mi te pliki.
Tak, to coś musiałeś bo to normalnie działa.
No działa tak.
Każdemu innemu działa.
Tak, działa normalnie, że prawdopodobieństwo tego jest
Investigator?
Investigator, ten, medium i jeszcze jedna rola, nie?
To kliknij random, bo to ci wszystkie wtedy role losowo wybiera, nie z tych trzech.
no, Problem, no bez jaj.
Ja miałem słaby, to wylosował mi Time Lorda na przykład.
Dobra, look at this, look at this, look at this. Dobra. Ja mam...
Ja pierdzielę.
Nie,
no jak to trzyma strzałkę w dół za każdym razem,
przepraszam, ale ja uważam, że to jest p***dolone.
Investigator?
Nie, jakby uważam, że to jakby to jest błąd, który jak najszybciej tajemniczy powinieneś związać i naprawić, bo to jest po prostu jeden wielki żart, stary.
Dobra,
Ja w tym momencie wołtuję na ciebie, żebyś zakończył swój żywot w tej rozgrywce. I w tym czasie nie mam żadnego egze, tylko w tym czasie wszedłby, zapraszam cię na mojego woda, jeżeli nie masz suba, to ci kupię.
Mi się wydaje,
I zobaczysz, co się odjebało na tym draft modzie.
I powiesz mi, że to nie jest ustawione. Jeżeli powiesz mi, że to nie jest ustawione, to ja ci nie uwierzę.
A co, że dostał investigatora z random? Też tak może być.
Nie, Z random.
I voted. I idź to ogarnij.
O!
Ej, ktoś go z wózka zepchnął.
Czy nie jest investigator?
Sadkę, dobra, ja to skipuję.
Nie, a bardziej, myślę, że bardziej w exe by strzelał.
Nie,
No nie jestem exe, po prostu zwołtujcie tajemniczego, żeby ogarnął ten błąd.
Luj w dupsko Jailorowi, luj w dupsko. Opisywałem rolę specjalnie opacznie dla żartów.
Próbowałem, tak.
Luj w dupsko.
No bo nie ma po prostu.
No i dobrze.
Ale
Nawki w lobby, dziwne, że ktoś tak jeszcze robi.
No i kto by się spodziewał? Jestem egzekucjonerem trzeci raz pod rząd. Jak klikniesz random rolę, masz neutralkę, dać ci random rolę neutralną kolejną, ale nawet jak jestem neutralnie killingiem. O! O, fajne.
Kurde bela. Z kim byłem? O, Z kim byłem w kontaminacji?
O!
Ze mną, ze mną.
Przed chwilą dosłownie?
Przed dolną dekontaminacją.
Aha.
Ja to z tobą byłem, dobra.
Ktoś przy mnie zrobił dubla.
Czyli, a ty Graf byłeś w środku dolnej dekontaminacji.
Ja dopiero dobiegam do dolnej, myślałem, że może cię zauważyłem.
Ogólnie to ja robiłem teraz kompsy i ktoś się
Kucu nie mógł całą rundę praktycznie za mną chodził.
AB też nie.
Ja robiłem teraz te kompsy i mi się Legion na mnie A więc nie wiem, no bo, no wiadomo, no wiesz o co chodzi.
Jak to?
Wiesz,
No dobra, no chyba, no nie wiem, czy byś się do tego przyznawał, gdybyś był zły.
Jeśli dobrze trakowałem, to Mangi chyba do laba biegł i tam mógł zginąć?
Przy mnie ktoś w adminie wskoczył do Venta, zabijając dwie osoby przy tym. Chyba że się rozbiegli impostorzy i nie zauważyłem.
Czyli mamy jakiegoś znowu Juggernauta.
Nie, bardziej w Warlocka bym celował, ewentualnie to był double kill i nie zauważyłem trzeciej osoby, która by tam była.
Jak dla mnie powinniśmy kogoś wyrzucić.
Czekaj, Gdzie Patryk?
Na pewno dwie przy kompsach padły.
Przy adminie, pod stołem, w sensie na tym, office admin pomiędzy.
A ty, Patmas, gdzie byłeś?
Ale czekaj, to Graf nie mówił, że on tam biegał przypadkiem?
No, ale to nawet tak szczerze by na tajemniczego wypadało z tego.
Ty nie wbiegałeś do dolnej deko? Przypadkiem?
Ktoś inny...
Tajemniczy, tajemniczy.
Dobra, już
Kucu, może to, co powiedziałeś, jest konkretnym argumentem, jak ktoś ty to jak mówisz, to ja nie słyszę, przepraszam cię najmocniej.
No luz. Zrozumiałe.
Mnie tu nie ma w tej grze jak coś. <laughs> Ostatnie 5 sekund będę krzyczał i to musi być tajemniczy. Czy mi się uda? Zobaczymy. Trzeba być dobrej myśli, tak? Ale mnie cofnęło w czasie. Witajcie na kolejnym odcinku Lewy Reaktor Podcast. Oglądam semestr reprezentacji Polski, udając, że gram w Among Us. O, tajemniczy umarł, ups.
No i tajemniczy w końcu zginął.
Kill jest na rakietce I tego killa nie zrobił ani Graf, ani AB.
Nexe?
Co tam?
Okay.
Ja teraz jestem na światłach.
Obliczalny, możesz mi wytłumaczyć proszę jedną rzecz? Widziałem cię z AB w O2, po czym pobiegłem do medyka i wbiegam do medyka od lewej, a ty wybiegasz z głębi medyka. Jakim stałeś?
Oho.
Przebiegałem, w sensie
Niemożliwe, że to przebiegłeś, niemożliwe, że to przebiegłeś, nawet nie zaczynaj. Teleport jakiś? Vent?
Ale przecież on wcześniej nie mógł sobie ustawić.
No nie, no Szedłem normalnie elektrykiem, wszedłem do meda, przebiegając zauważyłem report, więc cofnąłem się dwa kroki, wszedłem do tej rakietki i zgłosiłem ciało.
On mógł tak zrobić, Graf. On mógł tak zrobić.
Ja pobiegłem bezpośrednio od dołem.
Tak, tylko że ty robiłeś tam jeszcze w drzewko w O2. A on
Nie, ale ja zrobiłem drzewko i wybiegając go minąłem.
jeszcze był Time
Niemożliwe. Obliczalny i AB według mnie są bardzo sus, bo nie ma szans fizycznie, że obliczalny bez teleporta czy venta dobiegł do głębi meda. Ja rozumiem, że wbiegałby. Ja na obliczalnego głosuję.
Nie, to nie ma szans, że to jestem ja.
Ogólnie mogę zagłosować, jak ty uważasz, ale nie wiem, czy
Nie, to jest bez sensu totalnie.
Nie ma to sensu.
A z tej rundy clearem jest Destru.
Byłem Time Lordem, misiaczki. Nie wiem, co wam odwala.
No ja mam wrażenie, że mogło tak być. Ale
ja pobiegłem bezpośrednio i on wybiegł z prawej.
Killera.
Chodźmy tutaj, ja bym jakąś rolę zabrał, tak szczerze. No idźcie stąd, No idź ode mnie. I no i po Nie, i do niego, i do niego, i do niego. Ja. Kamery się palą.
Dobra, powiedz ktoś, że widział to na kamerach.
No.
Kto tam zabił?
W sensie była niewidzialna ta osoba, ale była jakieś takie ubranka grafa.
A, no bo kurde jest Ten.
latające.
No bo jest hipnotyzm, ja jestem zahipnotyzowany, ja nie widzę.
To dlatego wszyscy są grafem!
Nie byli wszyscy grafem, ale widziałem latające ubrania grafa.
No właśnie, ja też widziałem, że latające ubranie na moich oczach Nexe, który też był mną, <laughs> no więc...
Pod ofisem czy gdzie?
Ale gdzie?
Przy wyjściu z ofisa, prawą stroną, przy Witalcach. W Witalsowym rumie. I ktoś był na kamerach i to widział.
Ja byłem, ale mówię, ja widziałem niewidzialne ciało,
Ja byłem na kamerach ogólnie i widziałem, jak Patma stoi przy ciele, to jest kamerka na zewnątrz od meda i Patma stoi przy ciele tam.
Co? Przecież mówisz, że gra, że ty widzisz siebie.
No.
Patma stoi przy ciele.
Nieprawda.
To jest prawidłowa informacja.
Tyle pięknych ról do podniesienia, kamerek zabija.
Graf Do ofisa i po prostu mnie zobaczył.
A jest możliwe, że mi te
stoi przy ciele na zewnątrz ofisa i ja teraz mówię, że to absolutnie nie jest kłamstwo i to jest legitna rzecz, która się stała.
zapowiada dzisiaj.
Szczerze, nie ufam wam obu.
Czyli dwóch morderców.
Ja
To może
bym bardziej głosował Patmaza.
Nie no, jesteś chyba chory.
Dałem na Patmaza.
Ja pierdzielę, nie wytrzymam.
Czego nie wytrzymasz?
Czego nie wytrzymasz?
Ja się zastanawiam, bo serio widziałem latające ubranka, co nie?
Aj!
No tak. Ja ogólnie...
No to miałeś wina, miałeś wina.
Tak. No, tak sobie tak myślałem.
Musiałem spróbować.
Nexe, ty cały czas dostajesz podobny ten sam wybór ról.
Cały czas. Trzy razy miałem, no.
Bo AB ma wyłączone ten, jak się nazywa, że wszystkie neutralne role są ze sobą.
Neutral being.
I ty dostajesz cały czas neutral being albo jakąś inną neutralną, a ich jest bardzo mało, więc dostajesz cały czas te same. Tak, bo...
Benign.
No, czyli generalnie
bo neutralna jest podzielona na trzy kategorie. Healing, Killing Evil.
To daj mi neutral killing już w tych no.
A wiesz, jak się nazywa pierwsza neutralna rola?
O.
Neutral in the beginning.
Tą rolę, dawaj mi z tego. Dawaj, ja chcę Juggernuta, chcę.
Genialne.
Chryste panie.
Juggernutę, proszę. Uwaga, uwaga, uwaga. Dobra, it's okay, it's okay, it's okay. Completely okay. Witajcie. Mógłbym wampira w sumie wziąć, jak już te role były tutaj, no ale... Co? No jest jak jest, tutaj kogoś widzę. Jesteś takim śmieciem, Graf, dzisiaj dla mnie. Szkoda ja strzępić. Chuj ci do dupy, ale taki wielki, żeby bolało, naprawdę. Among Us dzisiaj w moim wykonaniu to jest gorsza, gorsza kofonia niż oglądanie meczu reprezentacji, nie?
I Nexe znowu nie żyje.
Biedny Nexe Syzyf.
Ale miał
Mój zabójca jest turbo życzę mu wielkiego, grubego, 40-centymetrowego w dupie
Ale nie
Sorry,
Żeby bolało, żeby bolało, żeby bolało, żeby ci rozpruł odbyt śmieciu.
Dobra, czy mamy jakiś...
Doi mi ich teraz.
Dobra, To samo dla tego drugiego.
Przestań tak mówić.
Ja wiem, że jestem najgrubszy tutaj, ale to nie ja.
No się, no. Drugi raz pod rząd mnie zabija. Dostaję impostora i go zabijam pierwszego. Bez skrupułów.
Nexe właśnie hakuje komputer, żeby dostać dobrą rolę.
Nie, Nexe mi hakuje komputer.
Życzę wam miłego wieczoru.
A nawzajem.
Ja Będę grał jak coś?
Uciekasz?
Nie, po prostu życzę wam miłego wieczoru. Znaczy tobie totalnie nie, tobie to życzę ciepłych poduszki śmieciu.
Nexe, ja szczerze myślałem, że ty masz do mnie jakiś impostor movement, że mnie chcesz zabić.
No w sumie miał.
Totalnie nie, totalnie nie. Chciałem się zmorfować kogoś, ale zobaczyłem, że tam stoisz, to mówię, dobra, idę udawać crewmate'a.
Okej, my bad, my bad.
Ale mam gierki dzisiaj, super.
No, to co z tym kucem?
Dobra, Nexe, w miarę możliwości, niezależnie jaką ty masz przynależność w następnej partii, postaram ci się jakoś pomóc.
Nie no, spoko stary, w miarę możliwości w pierwszej rundzie tym razem nikt mnie nie p***nie jak jakiś śmieć.
Ej, ale chyba zginąłeś pierwszy, więc będziesz miał tarczę.
To właśnie o tym mówię, śmieciu!
Za każdym razem ginę w pierwszej rundzie, a ani razu nie miałem tarczy, nie?
To jest tak zwany clip farming pod TikToka, rozumiesz, rozumiesz, tu już iskierka poszła. Jutro już będziemy się tego, jutro już będzie drama na TikTok, będą detektywi. To po prostu trzeba regularnie poddymiać, wiesz, o co chodzi. Dobra, będzie dobrze, będzie dobrze, będzie dobrze, będzie dobrze. Szczęśliwy numer mi się trafił, będzie git.
Siódemka, siódemka.
13?
Trzynastka pewnie mu chodziło.
Czyli Bladi ma numer 13. Proszę, karma, zasługuję na karmę. Proszę, kurwa, wampir. Albo będziesz ze mną, albo nie żyjesz, no to tak bywa czasami, nie?
Halo, halo.
Są dwa wyjścia.
Można czekać
From enemies to you know, albo from enemies to lovers, nie? Nie, no dobra, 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 to jest zbyt mocne, to jest zbyt mocne, to jest zbyt mocne. I teraz...
Trylogia, to jest kino pisze się samo, widzowie, kino pisze się samo. Gdzie jest graf? Już zgubiłem grafa. A nie, tutaj jest graf, <laughs> dobra, jest obok mnie. Dobra, trylogia, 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 uwaga, ja to się dzieje, nie wierzę, że Destru dał mi tarczę. No będzie trylogia, nie życiowa w tym momencie. No to jest takiej historii by Kubrick nie wymyślił, nie? Jakie się w Amongu tworzą czasami. No, jest jak jest, prawda? Witaj Legion, jesteśmy otarczowani razem, romantycznie. Nie zabijesz mnie, bo mam tarczę, to jest wspaniałe. Kochać życie, uwielbiać to, że mogę sobie w końcu posiedzieć, pochillować. Destru jest z ziomkiem, jeszcze jakbym miał Gesa, to jeszcze życie byłoby lepsze. Znaczy będę miał Gesa, nie wiem, nie wiem, nie wiem, zaraz zobaczymy. Na razie jest chill.
Też to widziałeś,
Dobiegałem do tego ciała jakby co.
Wow, że tajemniczy nie żyje. <laughs> Mocne.
Kurde, długa runda i Umiera.
Też to widziałeś?
Nie, nie widziałem, kto zabił. Inna rzecz mnie bardziej ciekawi, ale...
Czy ty się pozbywasz tajemniczego, żeby poszedł ci naprawić błędy?
No nie, te błędy to było takie, że ja trzy razy miałem ten sam
Nie, no ja
A gdzie był kill? Gdzie był kill
wybór, ale ogólnie to nikogo nie ruszyłem.
Niedaleko weaponsów admina?
Między komunikacją, weaponsami a opisem.
Ej, ja mam pytanie do... Ej, Destru, czy ty widziałeś coś podejrzanego tak jakieś 20 sekund temu, czy nie?
Nie, nie, nie.
Dobra.
Nikogo tam nie widziałem.
Dobra, czyli Bloody jest gitem.
No ja widziałam, kto zabił, ale...
Kto zabił?
Opowiadaj, Madzia, kot 8.
No, Kurde, no, szkoda mi wydawać tą osobę.
Nie chcesz, nie chcesz mówić diabeła, nic dziwnego, to nie mów lepiej.
I diabeł.
Nie chcę tej osoby wydawać, bo i tak jest biedna.
Nie współczuj, Nexe,
Jest i tak biedna.
Biedna diabełeła? No,
Ty, to nie ja.
Graf chyba zabił.
Diabełka.
W tamtych
Nie, no.
Nie, no, ja nie jestem zabijającym, ale...
Troj, ja dobiegałem do tego ciała, Diabeł stał przy nim, Madzia musiała stać dalej, nie widziałem jej.
To nie był diabeł. Diabeł jest bardzo czysty. Diabeł jest bardzo czysty.
Znaczy, ogólnie była bardzo dziwna sytuacja, ale ja chyba wiem, jaką też rolę mam.
Madzia, weź przynajmniej powiedzieć, że ja nie zabiłem, bo to nie widziałaś.
Dobra, no nic.
Nie, no to nie ty.
Dalej.
Dziękuję.
Możemy tak zrobić.
Co diabeł?
ja nie widziałem,
Ale ona mówiła coś, że osoba jest biedna.
No, dzisiaj jest biedna na nagrywkę.
Nexe, Nexcie.
Stary, nic nie zrobiłem. Legion potwierdzi, że nic nie zrobiłem.
Na pewno, coś ci nie...
Ja idę z Legionem. Ja nawet nie będę zabijał. Chodź, Legion. Będę się z tobą trzymał za rączkę, bo jestem starszym ziomeczkiem. I co? No, chillujemy razem bułę, nie? Ja wiem, że ty nie chcesz pewnie, ale... Tam ktoś wentował? O, diabeł wentował.
Ej, no dobra, mi się wydaje, że generalnie AB to zabił, bo AB
Ajajaj.
Diabeł wentował, nie,
biegł w tą stronę.
No, szedłem robić paliwo.
nie Legion.
Gdzie znalazłeś ciało?
No jak, to nie było cię przy paliwie, a biegłeś od storage'a w prawo i ja po chwili tam przybiegam, a tam jest ciało na rakietce.
No. Zastanów się. No to rakieta, jak się zastanowisz, jest troszkę dalej, jakbyś nie patrzył.
Ale ciebie nie było na żadnym baku paliwa. Ty od razu pobiegłeś do meda.
No przecież teraz właśnie brałem, no przecież właśnie wziąłem kolejne paliwo.
Ale nie mówię teraz, to już dawno zabiłeś, te ciało już leży, ja poszedłem spatrzyć, kto jest w medzie po prostu.
Ogólnie... Ja wiem, kto
Zrobiłem,
No.
zapierdolił.
widziałem ciebie, Bloody z Mangetsuem, zrobiłem prawie paliwo.
No, poczekajcie, dajcie mu dojść do głosu. Zabił, halo.
Legion.
Gościu, ale to nie
Dajmy mu dojść do głosu.
Kolejne pobranie kolejnego paliwa i zaraz idę na lewy ten.
To tak, Mangetsu, ciebie zapytam, czy ty widziałeś
Znam killera, to Legion.
Nie widziałem tej biegu.
Nexe biegał za mną przecież całą tą rundę.
To prawda, to nie Legion.
Uwaga, co
I to był przecież chyba Mangetsu tam na rakietce.
Stoimy sobie nad storage'em.
Nie no, Legion, ale że sobie znalazłeś Nexe.
Nie, to ja znalazłem go, bo mnie nie zabił w pierwszej rundzie, ja z nim biegam.
Diabeł powinien też wiedzieć.
Jest ciało ten.
Ladi, przecież ci tłumaczę, co się wydarzyło. Musiał ktoś tam po prostu w środku.
Wiem, że Mangi
ale dawno to ciało już leży, ja poszedłem po
No dobra, ja powiem, kto za...
ale
Nie zdążysz.
No nie no, mi się wydaje, że...
Diabeł zabił, a nie Legion, no.
Diabeł jest czysty! Diabeł jest czysty!
No przecież wentuje, no nie jest czysty.
Mać! Nexe!
Inżynier.
Dobra, to trzeba diabeła odstrzelić, coś Legion. Wiemy, że Destru jest czysty, ja nie mam chyba Gesa finalnie, nie? Chyba finalnie nie ma. Mimo że mnie tutaj nie było, to pójdę tutaj. Jakieś komsy się przydały, zadymka, poddymka. Getsu Bloody. Dobra. Bardzo fajne miejsce, podoba mi się do tego dubla. Diabeł AB, elo. Mam nadzieję, że nie znajdą tych fragów. Znaleźli te fragi.
No dobra, już nie ma co kryć dupy.
To co, Kick Legion?
I też jest drugim.
Ale jak mi kryć dupy? Dlaczego ty uważasz, że ja jestem zabójcą?
No
ile to było deadów? 4?
To jest pierwsza rzecz.
Ale czekaj, w pierwszej rundzie, ale co w pierwszej rundzie?
No widziałem, jak zabijałem.
Legion. Aha, Legion nie żyje. Nie no, zabiłeś mi Legiona, stary, z którym biegam całą rundę, chilluję bułę i oskarżasz mnie teraz z dupy.
Ale Madzia potwierdzała też diabeła.
No ale no to mi się, no nie wiem, no dobra, ty faktycznie jesteś inżynierem, jestem w stanie w to uwierzyć. Ale stary, ja nikogo nie zabiłem, biegałem z Legionem przez dwie rundy, chillowałem sobie z nim bułę. W tej rundzie...
Ja widziałem w pierwszej rundzie, co się stało. Było ciało tajemniczego, diabeł stał bezpośrednio przy nim, a Madzia biegła nie tak metr dalej była.
No, a w tej rundzie pobiegłem naprawić komsy z tego, zobaczyłem grafa, potem zobaczyłem was i potem nagle mówię, o, ty ja zabiłem.
Zostały naprawione.
No wiem, no ale wiesz,
zanim dostanę lepę, to jeszcze chcę powiedzieć, że Nexe nie dostał ani jednego hita.
Że nie potrafię zaufać grafowi.
Nexe nikt nie próbował zabić.
No bo ja tylko z Legionem biegałem, stary. Ja byłem tylko obok Legiona Destru, wiesz?
Do komsów. Z prawej strony,
No ale musiałeś
Dobra.
tak,
Nie, ja byłem z lewej, ja z dołu wybiegałem, stary. Skipnijcie to, ja nie jestem zabójcą.
Czyli Nexe i ktoś?
Nie no, może już będzie koniec.
No to jest. Powodzenia, inżynierze. Zobaczmy. <laughs> Jestem ciekawy, jak oni powiązali jakby mojego fraga z tym. No i pozdro!
No, ty też byłeś.
Ładnie, ładnie.
No i jednak się kochamy! Pozdro! <laughs> Ale dobra, GG, dobrze gra. Już jednak enemies to lovers, widzisz? Prosta, prosta historia. Kubrick by tego nie wymyślił.